O, hej.
Siemano, z tej strony landzioo, oto drugi odcinek, zagrajmy Minecraft podwodne wyzwanie.
64 strzały, 20 kamiennych cegieł, 20 pochodni, 10 żółtych kwiatków, bla bla i tak dalej.
A Matus sobie dalej czyta.
I dużo jest tych zadań. Ej, co ty tu zrobiłeś?
No prawie... No kurde, tunel zaczynam robić. A ten, co ty tu zrobisz?
Czemu ty? Daj mi kobla, ej, daj, ja będę robić, a ty mi daj kobla. Ja będę robić, ty kop kobla.
Czekaj, bo ja... Dobra.
Weź to zatkaj, człowieku.
No nie, bo nie możesz tunelu robić, patrz.
Ups.
Masz tu staka kobla. I idź robić.
To jest 38.
Głupi jesteś. Stak był przy...
A nie, dobra, bo ja miałem tu. Dobra, gdzie mam, w którą stronę robić?
No tam, gdzie ja już zacząłem, tam gdzie się woda wylewa, tam jest ta z kaktusem. I tam ma być spawn potworów, bo już tam parę odcinków Madzi widziałem. Znaczy tam jest najlepiej zrobić spawn potworów, bo one się mogą czasami zabijać na kaktusie, nie?
A, bo... No. Mogę to zrobić na game modzie.
Nie.
Kurde.
To jest survival. Jakbyśmy sami grali, to przypuszczam, żebyś to zrobił.
Jak ja tu oglądałem, jak oglądałem Madzie, jak gra z tym, z kim ona grała?
Z Kusimem.
No, to całkiem sporo razy tutaj dednął.
Wiem. A ty może będziesz lepszy i ich pobijemy?
Ciekawe. Ja pobiję i wiadomo, że będę lepszy, bo ja dednę co najmniej tylko 3 razy.
No zobaczymy.
Cicho.
To jak ten, to lepiej sobie bierz po 30 kobla i potem po niego przychódź, bo jak mi... Wiesz, że po pierwsze widzom się to nudzi, a po drugie ja też nie mam za ciekawie.
To było trzeba robić poza odcinkiem. Ten cobblestone zbierać.
Ja grałem wcześniej przed tobą. Ja po pierwsze najpierw szukałem mapy, a po drugie nie wiedziałem, jak to zrobić. A później już ty weszłeś, no to mówię, no już pieprzę, nie będę szukał tego w internecie, skoro ty już weszłeś.
Co ty nie wiedziałeś, jak się robi generator kobla?
Znaczy kiedyś zrobiłem, ale tak na pół, na pół, na pół działa. Kobla robił, ale zalewał mnie lawą.
A ja zrobiłem automatycznie.
No ja też taki miałem, tylko zalewał mnie lawą.
Jak znajdziemy trochę no mamy 5 redstone'a, bo było w skrzyni. Ale jak znajdziemy lepki piston, zwykły piston i coś jeszcze. A, jeszcze tam dwie rzeczy, czy trzy, jeśli tutaj w ogóle takie coś jest, to możemy zrobić ten
No.
Automatyczne to wszystko.
To niepotrzebne automatyczne. Tylko wiesz, to jest jeszcze takie coś, bo my mamy tą mapę, nie?
Masz tego kobla, bo ja mam tylko 3.
Ja mam 35.
No to zaraz pójdę po niego. Płynę do ciebie. Uwielbiam robić w wodzie coś. Budować. Naprawdę to jest takie genialne.
A na game modzie.
Nie, ogólnie uwielbiam to robić. Nawet na game modzie, to jest takie genialne. Dawaj kobla.
Czekaj, tylko 40 ci równo zbiorę.
Dawaj kobla.
O, kurde, 40 leci.
Weź zastopuj ten filmik, bo to jest nudne, jak tak kopiesz.
No przecież ja chciałem tunel robić, nie? Żeby oni coś mieli, że ja się ruszam. Tu daj mi też trochę.
To byś zaraz zdednął.
No nie dednąłbym. Po prostu ja po jednym klocku od razu biorę oddech, może to trochę dłużej potrwa, więcej odcinków <laughs> będzie.
Wiesz co, ja tego nie chcę robić przez parę dni. Jednego tunelu.
Nie no, to byśmy się podzielili. Ja bym wziął połowę i ty połowę, ja dwa, ty dwa. Są cztery te naokoło.
Mam ograniczony czas, ale dobra, nieważne już.
Pan Młot wszedł. Pozdrawiamy pana Młota.
Kogo?
Pana Młota.
Kto to jest?
Przecież tam ten z serwera Rafishera. To on jest tym górnym, czarnym. On też tam miał tego.
To jest on już da... Ej, ten serwer już dawno nie istnieje.
Ja wiem, ale na Skype'ie go mam.
Kogo?
No pana Młota. Rafishera też mam.
Pan Młotek.
Pan Młotek. Tego nie było.
Połowa tunelu zrobiona.
Pierdziele, jaki ty jesteś szybki.
Tylko najpierw się muszę dokopać teraz tam. Adaś, zastopuj ten film, bo to jest nudne i będziemy obydwaj kopać tego kobla. Zrobię jeszcze z drugiej strony też.
Dobra.
Wody nam nie brakuje.
No to jeszcze chwila.
O. No to jeszcze chwilę.
Lubię przeciągać. Stój. Muszę zobaczyć, co mogę usunąć. Tego nie mogę usunąć. Ale to już mogę.
Co ty chcesz usuwać?
Filmy.
O po co?
No bo...
To sobie później usuniesz.
Ale żebym ja się połapał, który jest który.
Aha.
Tak.
Adaś, brakuje tlenu, brakuje mi jedzenia, brakuje mi też kobla. Czyli ogólnie wszystkiego mi brakuje. Ej, zastopowałeś już ten filmik?
Nie.
To pospiesz się. Albo suń się.
No już się suwa.
No suń dupę po prostu.
No poczekaj, bo ja kurde, ja filmy usuwałem ten suń dup.
No to weź mi wyjść z tej dziury, żebym mógł kopać. No wyłaź. Mam pomysł. <laughs> Genialny pomysł.
Dobra, no to trzymajcie się i cześć. To będzie taki... Zastopujemy na chwilę filmik, żebyśmy szybciej nakopali tego kobla. Cześć. Dobra, już powróciliśmy. Jak widzicie, siedziałem przed tym 3 godziny. Cześć, Paweł.
Cześć.
<laughs> I trochę tego nazbierałem. Jesteś w wodzie? To nic nie rób.
No zostaw go w tej wodzie, niech się utopi.
Nie, on nam ma pomagać. Ty, Paweł.
O, ej, to daj mu kilof, niech on kopie.
Chwila!
Masz kilof?
I pokaż mu, jak to kopać. Tylko że z drugiej strony, nie?
A to wy mnie już widzicie?
No, już to.
No na takich butach to działa, ale zaczekajcie, bo ja nie widziałem ekranu.
Aha.
Aha.
To przez teleportnięcie.
Adaś.
Co?
Czy ty jeszcze kopiesz?